No chujowo.
User was moved to your channel.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo, panie panu.
Nie, już, dzień dobry. No.
Dzień dobry.
Dzień
E,
Tylko on jest na T S-ie?
dobry, witam.
więc słucham.
No, słucham, o co
Kto?
Na kolano.
chodzi?
Czekaj, Skocikowi
E, bez...
My się mamy tłumaczyć, czy kolega, który nas tutaj...
Ale to s- właśnie to a propos tego, spokojnie, wszystko w chwilę wyjaśnimy, bez nerwów, bo nie o to teraz tu chodzi. Mm, Sprawa tak. Mm, Pan w czerwonym, nie wiem, który, który to jest panu, czy...
To ja, to ja.
E, to, no to pan, okej, dobra.
No.
E, sprowokował, e, nazwijmy pana Jelenia pod komendą, e, strzelając z niego w tasera. Dałem panu taser, no sam to nazwałem do zabawy.
No, dla zabawy pan powiedział. No.
E, no tak, ale też do zabawy takiej, ktoś na to zgadza, no, a nie słyszałem zgody ze strony Jelenia na to, że pan go stej- e, stejzował pod komendą.
Ja
Tym bardziej pod komendą, bo e, no dobra, ale jeżeli pan czytał regulamin, a pan powinien czytać regulamin, e, jest zapisane, że- napisane, że e, pod komendą nie zaczynamy e, różnych, przeróżnych akcji, nie wiem, jakieś tam robienia siebie nawzajem, czy jakieś takie właśnie używanie tej zero w, w swoją stronę.
sprzeciwu też nie słyszałem. A pan testował zasięg tasera i dostawy.
E, zakaz... No dobra, ale przeprosiłem pana, tak?
No też przeprosiłem tamtego pana.
No, do, no ale no, ale różnie, tak? Ja jako, e, że tak powiem, osoba wyższa stanowiskiem, nie wyższałem się oczywiście, e, podeszłem, poszedłem, przeprosiłem, potem testowałem zasięg, okej. Ale tu e, pan się trochę zdenerwował e, i to było w sumie zaczęcie akcji R P pod komendą na zielonej strefie. E, więc w tym momencie e, miał e, prawo do pana mierzyć bronią, jak zresztą robił. Pan, pan zresztą powiedział, dlaczego pan do mnie mierzy bronią, czy jak, jakoś tak, coś, coś tym związanego, bo przy tym byłem. E, po czym e,
No, strzeliłem, przeprosiłem, to to jest już powód, żeby ten na zielonej strefie mnie skłócić.
no, no dobra, no ale są, są różni, no dlatego teraz sobie wyjaśnimy, tak?
No, no, okej. No i dalej.
E, I został pan zakuty, wywieziony na tamę e, i nie wiem, jak to dokładnie tam dalej było, bo was nie obserwowałem.
Tak. No i to ja mogę powiedzieć. No i jedziemy.
No dobra.
Dojechaliśmy na tamę. A kolega mnie wyciągnął z auta, cały czas mnie e, trzymając. No i przyjechał właśnie kolega, ten Skocik, prawda? No i mówi, żeby mnie zostawił.
Dobra, ale niech e, pan przerwę.
Tak.
Przyjechał kolega z Kopic, ale czy on za, za wami cały czas jechał, czy pan mu jakoś dał znać, że ma tam to mi tam dojechać?
Tak. Nie, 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 nie. On nie, no jechał, bo widział całą akcję, tak?
Dobra, pan kontynuuje, kontynuuje dalej, dobra?
Był na komendzie. No to może niech on powie, jak było teraz, żeby nie było, że, że kłamie
No i
Dobra,
czy coś.
podjechałem, zobaczyłem, że jest skuty mój kolega, a tamten ma taser, no to wyszedłem z auta, znaczy z motoru.
no to nie.
To jest z motoru, no.
No i mówię mu, weź go zostaw, bo cię stejzuje. No i dostał taserem.
Raz wywalił się, wstał, potem on strzelił do mnie, ale nie trafił, dostał ode mnie drugi raz.
Trzyma, dalej, dalej, dalej trzymając mnie na tym, zakutego.
Tak, dalej trzymał kolegę.
Jedną ręką, a drugą strzelałem.
<laughs> No dobra, no.
No to, to ci powinno łeb urwać.
Jedną ręką, no.
Dobra, dobra panowie, już się nie kłóćmy.
Potem wyciągnął pistolet, akurat w momencie, kiedy zacząłem go bić po mordzie. No i do mnie, że mam nieposzanowanie życia.
Mm, dobra, mi to już wystarczy. Dobra, słuchajcie, dobra, ale już...
No sorry, ale ja się nie, ma, nie muszę się obawiać tasera.
Już panowie, słuchajcie, teraz wyjaśnienia tej sprawy. Sprawa wygląda tak. Pierwszy nie powinno się w ogóle zacząć sprawy, gdzie e, jedno drugiego tejzuje pod komendą. To jest pierwsza rzecz. E, druga, okej, wywiezienie na tamę już mogło być, że taka sytuacja powstała. E, ale tutaj teraz sprawa do pana Jelenia. E, jeżeli e, pan kogoś trzyma zakutego, że tak powiem, go przenosi do pomocą kajdanek, nie można strzelać, trzeba pójść do danego przytrzymywanego i wtedy ewentualnie użyć broni.
Nie można strzelać.
Bo raczej w realnym życiu e, też pan nie chwyci swojej ofiary jakoś tak, nie wiem, jedną ręką magicznie, że go będzie trzymał niczym kurwa jakiś koks czy coś, przepraszam za przekleństwa, e, i będzie strzelał do, do innego, więc to też nie powinno mieć sytuacji. E, więc teraz z mojej strony tak, no słucham.
Ja mam jeszcze pytanie. E, a jakim cudem tamten pan ma broń? Skoro nie jest w policji i nie da się kupić?
E,
Da się.
e, nie, nie, akurat nie, nie ja rozdawałem broń, e, byli administratorzy z wyższym stanowiskiem, dokładniej e, z nickiem e, pan Pawello z administracji wyżej niż ja, e, gdzie ja się w sumie jestem świeżym supportem od dzisiaj, pierwsza w ogóle moja sprawa związana.
Jak się da?
E, i, i ja nim dostałem jeszcze tutaj uprawnienia, że móc wam jakoś tam pomagać, e, to też dostałem od tego administratora broń, także e, żeby było porówno, za chwilę się pojawcie pod komendą, też wam dam, będzie porówno.
E, a raczej pierwsza mm, regulamin, bo trzeba było przeczytać, było coś takiego, że bogowie i inni nie mogą ingerować w sprawy cywili, także wydaje mi się, że nie miał prawa dać mu broni, skoro w takim wypadku, przynajmniej tak jest w regulaminie napisane, że nie może ingerować, może pomóc, jak coś się stanie i tak dalej, ale nie może ingerować, czyli z tego też wynika, że nie może mu dać broni ani niczego innego.
Um, dobra, to w tej chwili, jeżeli to już tak to załatwmy, to tak, że po prostu on zostanie, on, jemu zostanie zabrana broń, e, będziemy mieli wszyscy tasery, e, jeżeli, nie wiem, pojawi się sytuacja, gdzie, nie wiem, on stejzuje was, wy tego nie będziecie chcieli, zapraszam znowu na kanał pomocy, wtedy już nie będzie ostrzeżeń, tylko coś ewentualnie grubszego, a, a, albo nie chcę, żeby się gracze między sobą kłócili, e, bo to jest tak jak teraz, po prostu wszyscy tu liczymy na miłą atmosferę, miłą rozgrywkę, żeby wszyscy czuli się jak najlepiej, rozgrywali to R P.
No tak, tak, no. Znaczy jakby kolega może był bardziej mniej nerwowy, to by nie było tego problemu, prawda?
I...
Zwykłe przesłuchanie miało być, a skończyło się jak skończyło.
No ale no, przeprosiłem, postrzeliłem,
No ale no. No.
Dobra.
przeprosiłem. No.
E, już e, nie roztrząsając tego dalej, Yy, po prostu przeprosi się nawzajem, tego nie powinno być. Yy, są takie moje jeszcze nie, nie jakieś tam ostrzeżenia punktowe, czy cokolwiek, tylko po prostu ostrzeżenia słowne, tak między nami tutaj, żeby wszystko było dobrze. Yy, po prostu no, cieszmy się i, i, i bawmy, testujmy e, ten serwer w fazie beta, zgłaszajmy błędy, że później przy oficjalnym starcie już było nam jak najlepiej, tak?
No, no. Jasno. No, na spokojnie, okej. No to, no przepraszam, no, okej, wszystko okej.
Przepraszam za akcję.
Tak?
Ja to chyba nie mam za co
Dobra,
Wszystko okej?
przepraszać, nie?
to panowie przeprosili. Słucham?
Ja to chyba nie mam za co przepraszać.
Mm, znaczy, powiedziałem ogólnie, no przeprośmy się wszyscy, tak. No. Słowo przepraszam, nie, nie wiem, sobie mm, tam inteligencji go po prostu nie, nie odejmie się, no wiesz, jakoś każdy z w miarę uśmiechem stąd wyjdzie, tak?
Tak.